Witam. Jestem Cajor. I tak jakby to jest mój serwer, nie? Chyba jakiś czas temu właśnie wspominałem o tym, że własny serwer mam, minigierek. No i no to jest prawda, tutaj macie ekipę naszą, czyli Kacper Jakub, Kathej, tutaj pan Niko GT, tutaj Queven, tu oczywiście ja najwyżej, <laughs> właściciel, znaczy założyciel. Tutaj macie Da jako technika, tu head admin jako nasz Filip Oraku GT, że tak powiem. No a tutaj tu kolega z klasy, on jest mini testerem, bo psuł tutaj rzeczy. A same minigierki to na razie są 3, z czego 1v1 i Skywarsy to jest prawie to samo, a w sumie pokażę. To jest taka najbrzydsza arena, jaką zbudowałem, bo na szybko było. No i to jest na tych samych zasadach. Tutaj poprawiłem tylko, no ogólnie klas nie umiem robić. A mój technik wspaniały, no ogólnie jakoś jeszcze nie zrobił. Ale technik i tak się starał. O, spadłem. A samą klasę 2 życia popsułem. I ogólnie dla tych, co nie widzieli, zrobiłem nowy baner. I czy na ten serwer na razie będzie można wbić? Na razie nie. Chociaż i tak mało osób pewnie będzie grało. Oj, spadłem. Właśnie o to mi chodzi, że tutaj spaść można. No i to jest najgorsze. No i jest też easter egg na tej mapie. Ale jako iż to jest easter egg, to nie pokażę. No tutaj parkura macie małego takiego. Jeśli jesteście naiwni, to możecie tu spaść. Tylko nie wiem, czemu tutaj była pajęczyna i nie ma już.
Dobrze, jest też Spliff, mapa Snow i są trzy mapy Skywars 3. Tak. Jakby co, no to tutaj piszę ogólnie po prawo, że by moja ekipa, czyli Gaminga, czyli Tao. No, ale to niezbyt taka prawda, bo lobby robione, no na pewno najpierw było zrobione przez Raku, naszego uwielbionego, ale jako iż Queven lepiej buduje trochę, no ładnie buduje bardzo, to muszę przyznać. No to dałem mu budowniczego, tak samo mam na Discordzie, na którego oczywiście zapraszam. No i w sumie to on cały spawn zbudował tutaj, tylko zachował te tablice. W sensie te z brzozowego drewna. Chyba, bo już nie pamiętam, bo ten serwer ma jakoś z 2 tygodnie już i jest na Aternosie. Dlatego na razie, mówię to jeszcze raz, na razie nie będę tutaj nikogo wpuszczał, chyba że no w sumie nie, mogę zrobić taki wyjątek, że może zrobię jakieś, nie wiem, losowanie, coś jak na masakrę chcecie się dostać, tylko w sensie tą moją, bo nie tą oryginalną, wiadomo, kwadratową. Czyli no możecie być na przykład bardzo aktywni, albo no najlepiej to dołączyć do Discorda, bo mamy, już wam mówię, ile osób jest aktualnie aktywnych, jest 5 osób razem ze mną, z czego 6 jest niedostępnych. No a więc bardzo mało ludzi. I to bardzo, bardzo mało, bo 11 dla tych, co nie umiem liczyć. Chociaż każdy umie raczej. A i napisałem updaty. Uznajmy, że to nie ja pisałem, bo zapewne źle napisałem. Znaczy ta osoba. No i trzeba też trochę tutaj wziąć, zmienić to coś. Na pewno. Bo ogólnie tutaj miał być po prawo, tam gdzie jest uptime, miał być czas. Tutaj miał być ping, to ping, no to wiadomo. No, tu było napisane, że mój kolega to Nie powiem co. Family friendly content, chociaż i tak zaznaczam, że nie są moje filmy dla dzieci. No. To co? No chyba na tyle to będzie. A i mówię. Ogólnie to jeszcze miałem film z masakry wstawić, jak tłumaczę, kiedy będzie nowa edycja. Nowa edycja będzie jest pod szyfrem. No może niedokładny szyfr podam, bo tutaj zamiast tego znaku, co teraz napisałem, to jest znak większości chyba. Nie wiem, naprawdę. Ale zamiast tego znaku były kropki. Bo to jest data zaszyfrowana oczywiście. Dobrze, no i pod... A no i przy okazji tutaj jeszcze jest napisane tak o. Pluginy nie są oczywiście autorskie, bo po co? No to pluginów lista. Skin Restorer, no bo no niestety, ale bez tego po prostu skinów nie ma. A i jeszcze tutaj będzie trzeba zrobić tą listę na górze. No i tutaj tu mogę jeden easter egg zdradzić, bo tu też jest. Ale no. Znaczy to nie jest easter egg, ale uznajmy, że jest. A i tu jest bariera, tak. I ten odcinek oglądacie w środę. Boże, w środę. W wtorek. We wtorek znaczy. A to dlatego, że dzisiaj, czyli w poniedziałek, jak to nagrywam, zapomniałem wstawić film. Znaczy, mówię, miał być z masakry, ale stała się tragedia i siostra wbiła do pokoju i zaczęła drzeć japę. No. I oczywiście macie speed boosta tutaj, doładowanie, że tak powiem, no, żeby szybciej biec na arenę.
Jeszcze splifa wam pokażę, jak działa. A, no i macie też klasy. Tutaj opisane żelazną łopatę, normalną łopatę, czyli z kamienia lub diamentową. I SP start snow. No. I sam możecie tutaj pobiegać. Tutaj też jest oczywiście bariera. No. No i wiadomo, na czym spliff polega. Jest tylko jeden poziom w ogóle. Na późniejszych mapkach będę dodawał na pewno więcej poziomów. Co tu jest? Wow. No i jest też taki, że tak powiem, śmieszny błąd, a mianowicie to. Nie róbcie tak, jeśli będziecie na tym serwerze. O Jezu. A, no to jestem idiotą, bo ustawiłem źle. No, ale przegrywam. No i Skywarsy to chyba pokazywałem. Nie wiem, ja mam jakąś pamięć krótkotrwałą. Nie, pokazywałem 1v1. Te wool. Ogólnie tutaj dałem wool. Tutaj dałem woolly. I chodzi o to, że to są dwie mapy z wełny. No i jeszcze jest jedna na 6 osób. O, i w ogóle. Tutaj macie, proszę bardzo, autorów. Tutaj też. A nie, to jest ta sama. Tutaj macie autora jednego. A tutaj dałem jakiś achievement Lunar Day. Wiecie, o co chodzi. Tak dla testów. I on miał dawać tam po 80 coinów, czy tam kredytów. Ale i tak zawdzięczam na pewno mojemu technikowi, bo dał statystyki, że możecie sobie sprawdzić i na spawna się tepnąć. Jest wasza też główka i albo moja, tylko nie wiem. I to nie wiem, do czego służyć będzie. Ale statystyki wam pokazują statystyki i spawn no to was tepa tu. No. Ja dziękuję za oglądanie, żegnam. Tylko oczywiście nie mam ustawionego na przycisk żegnania się. No.